Cóż to? Co, ktoś puka? Otwórz, Balladyno.
Niech siostra otworzy.
Prędzej otwórzcie, ktoś do chaty stuka.
Ach, ja się boję.
Lub się raczej otworzył, Boga wychwala. Ja odemknę chatę. O jakie stroje złocisto bogate! Czy w imię Boga?
Tak, z Boga imieniem. Proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim złamał się kołem. Szukam schronienia.
Proszę poza stołem, mój królewicu, siadać. Proszę siadać, chata uboga. Raczyłeś powiadać, że powóz? O, to nieszczęście! Dziewczęta! To moje córki, jasny królewicu. A to już dawno człowiek nie pamięta takich przypadków. Chyba przy księżycu młynarz, co jechał przeszłej wiosny.
Matko, dosyć, daj panu mówić.
Przed tą chatką słyszałem dźwięki luteń. Czy to córki wasze grywają na lutni?
Przepraszam, nie, królewicu. Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiaty poukraszam obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce Kirkora. Muzyka echowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje. Czy jednym sercem dwa serca pokocha? Może królewic chce odpocząć trochę?
Odpocząć, kiedy dźwięki takie cudne słyszę, dziewice. Wasze są to pieśni, słyszę śpiewanie.
Czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho.
Ach, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego.
Czar działa.
Z jakich kadzideł ta woń się rozlała? To z pewna wasze wieńce uroszone łzami wieczora dają takie wonie.
Lecz my nie mamy wieńców.
Naprawione koło w powozie.
Wyprząc z dyszla konie, ja tu zostanę.
Cóż to za zjawienie? Królewic w chacie. Na jakim on sienie spać będzie, jemu listki róży cisną.
Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary, gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany.
Zakończone czary.
Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym dwa trony, ach powiem raczej, gdybym miał dwa serca. Lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę. Ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca, więc trzeba wybrać. Czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały?
Ach, czemu oczy moje nie wybrały i nie powiodły czucia? Dziś nie umiem wybrać.
Ja ciebie, panie, nie rozumiem.
Proszę o rękę jedną z córek. Może słyszałeś kiedy o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze. Na swoich usługach. Otóż, Kirkor, to ja. Proszę o jedną z córek.
Córka moja?
Czy starsza?
Tak jest, a młodsza Alina, także jak anioł.
Jaki wybór trudny, starsza jak śniegi, u tej warkocz cudny, niby listkami brzoza przyodziana, ta z alabastrów, a ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą węgle, ta fiołki, ta jako złote na zorzy aniołki, a ta zaś jak noc biała nad rankiem, więc jednej mężem, drugiej być kochankiem. Więc obie kochać, a jedną zaślubić? Lecz którą kochać, którą tylko lubić? Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha. Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie?
Ach, ja ci nie powiem nie, ale nie śmiem wymówić tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu.
A ty, różo biała?
Kocham.
Obydwie kochają.
Zapewne, że muszę kochać. Tożby to dopiero, gdyby nie kochać rycerza, co szczerą mógłby za żonę wziąć sobie królewnę. Piękny i śmiały.
Która z was, dziewice, będzie mię kochała po ślubie? Jak będzie kochać, lubić, co ja lubię? Jak mi rozchmurzać gniewu nawałnicę?
O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmażesz. Jeżeli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegoż chcesz więcej?
Weź, weź Balladynę, szczera jak złoto.
A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz?
Kochać i być wierną.
Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą, jako szwagierce, a której z pierścionkiem. O, gdybym ujrzał tę gwiazdę przed sterną, co wiodła króle do dziecka żłobu. Serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić, której być małżonkiem? Obie kochają, więc niesprawiedliwość poniesie jedna, jeśli wezmę drugą. W obojgu jedna prostota i tkliwość, w obojgu miłość jednaką zasługą, którą tu wybrać.
Jeśli mnie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mię do zamku twojego zabierzesz z matką i siostrą, bo któż będzie matce gotować garnek, kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie, musisz także ze mną i matkę zabrać.
O jakąż tajemną rozkoszą serce napełnia, o miła.
Lecz Balladyna to samo mówiła w sercu i w myśli. Wierzaj mi, rycerzu, i Balladyna kocha matkę starą.
Jużem był wybrał i znów mi w puklerzu dwa serca biją.
Byłabym poczwarą niegodną twojej ręki, ale piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki i siostry, wszystko ci poświęcę.
Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę.
Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny, która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. Coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój ty królewicu, jeśli pozwolisz twej pokornej służce, to ci poradzi, piękny krasnolicu. Oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny i niechaj malin szukają po lesie, a która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek, tę weźmiesz za żonę.
Wyborna rada, o złota prostoto, ty mi dasz szczęście niczym nieskłócone, dnie rozkoszami przeplatane z cnotą. Tak, moja matko, niech o słońca wschodzie w las idą córki z dzbankami na głowie, a my w lipowym usiądzimy chłodzie. Która powróci pierwsza, ta się zowie hrabini Kirkor. Sądź sam, wielki Boże.
Ach, pełno malin, a jakie różowe, na nich perły, rosy kryształowe, usta Kirkora takie koralowe jak te maliny. Fiołeczki świeże, wzdychacie próżno, bo ja nie mam czasu zrywać fiołków, bo siostrzyczka zbierze dzban pełny malin i powróci z lasu i weźmie męża, a ja z fiołkami zostanę panną. Choćbyście wy były fiołki moje złotymi różami, wolę maliny. Mój miły, mój miły, złoty wielki pan, mojemu miłemu niosę malin dzban, bo on woli mój kochanek, taki pełny malin dzbanek, niż zbożowy łan, och, niż zbożowy łan.
Jak mało malin, a jakie czerwone by krew. Jak mało, w którą pójdę stronę? Nie wiem. A niebo jakie zapalone jak krew. Czemu ty, słońce, wschodzisz krwawo? Noc wolę ciemną niż taki poranek. Gdzie moja siostra? Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek. A ja śród jagód chodzę obłąkana jakąś rozpaczą i łzy gubię w rosie.
Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty?
Jaki śmiech w Aliny głosie. Musi mieć pełny dzbanek.
Cóż, siostrzyczko?
Co?
Czy masz pełny dzbanek?
Nie.
Balladyno, cóż ty robiłaś?
Nic.
To źle, Różyczko, ja mam dzban pełny, mniej jedną maliną.
Weź tę malinę z mego dzbanka.
Miła, siostrzyczko moja, powiedz, gdzieżeś była? Wyszłyśmy razem, miałaś dosyć czasu, wszak ja ci, siostro, nie ukradłam lasu. Dlaczegoż teraz z taką białą twarzą i z przyciętymi ustami?
Wyłażą z twojego dzbanka maliny jak węże, aby mnie kąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią. Siostra się zaprzęże jak wół do pługa. Będzie tłoczyć olej z kolących siemion i z brzydkich makówek.
A wstydź się, siostro, proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem.
Ha, ha, ha.
Co znaczy ten śmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Jeżeli wielkiej doznajesz rozpaczy, to powiedz, ale ty kochasz Kirkora? Ty bardzo kochasz, siostro, powiedz szczerze, bo widzisz, rybko, są inni rycerze. Jak będę panią, to ci znajdę męża.
Ty będziesz panią? Ty? Ty?
Balladyna, co ten nóż znaczy?
Ten nóż to na węża w malinach.
Siostro, jesteś blada, sina. Kalinko moja, co tobie, co tobie? Czemu ty blada? Ach, jak to okropnie. Przemów choć słówko, usiądźmy tu obie i mówmy z sobą otwarcie, roztropnie, jak dwie siostrzyczki. Ja kocham Kirkora. Ach, nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, pan możnego dwora, że ma karetę złotą, złote szaty, a jednak miło mi, że chodzi w złocie, że miecz ma jasny, służebników krocie. Bo to jest rycerz w bajce, co się rodzi z wielkiego króla i w lesie znachodzi jakąś zaklętą królewnę.
Och,
Miła, co tobie?
gdybym cię, siostro, zabiła.
Co też ty mówisz?
Daj mi tę malinę.
A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może bym dała. Spróbuj, balladynko.
Prosić?
Inaczej żegnaj się z malinką.
Co?
Bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście, mój mąż, mój kochanek, moje sny złote i mój ślubny wianek i wszystko moje.
Oddaj mi ten dzbanek.
Siostro?
Oddaj mi, bo...
Bo? I cóż będzie? Bo nie masz malin, więc suche żołędzie uzbierasz w dzbanek czy wierzbowe liście? I tak ja prędzej biegam i przez miedzę ubiegnę ciebie.
Ty?
A oczywiście, że ciebie w locie, siostrzyczko, wyprzedzę.
Ty.
O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję.
I ja się boję. Połóż się na ziemi. Połóż. Ha!
Puszczaj, och, konam.
Co moje ręce zrobiły.